Jest 27 sierpień, godzina 9, sobota roku 2022. Jesteśmy przy Oybin. Wjeżdżamy w zasadzie do Oybin. Taki kierunek nieznany dzisiaj. Bez większego jakiegoś planu. Zobaczymy, jak wyjdzie. W oddali klasztor Oybin. To do później. Mamy 9:20. Jesteśmy w takim punkcie między Oybin a Jonsdorf. Cały czas pod górkę. Trzeba rower poprowadzić. Jest godzina 10. Taki punkt widokowy. Spróbuję to odczytać. Ludwigshöhe. Jesteśmy przy miejscowości Hain. Pewno telefon tego nie odda. Spróbujemy później zrobić zdjęcie. Tak, śmignęliśmy przez Krompach. Jesteśmy na przystanku autobusowym. Taka ciekawostka. U nas w Polsce raczej by to nie przetrwało. Już dawno by zostało spalone. <laughs> Mamy 11 godzinę. Teraz krótki film. Taki przy wodospadzie jesteśmy. Wodospad jest po drugiej stronie. Ale przy nim to już nic nie powiem, bo będzie szumieć. Podejdziemy tam. Za drzewami widać już ten wodospad.
Jest 12:20. Kolejny cel dzisiejszej podróży. Niby takie ruiny zamku, a wygląda jak przejście grota. To się nazywa Milštejn, coś takiego. Idziemy przez środek. Telefon tego nie odda, ale wrażenie jest fajne. Przytłaczające. O, nie, na pewno tego telefon nie odda. I takie to oto Góry Łużyckie, Milštejn, 540 metrów. Niby niedużo, ale trzeba się dosyć ładnie drapać. Z zamku nic nie zostało. Jednym ujęciem jeszcze rzut na tyły. Coś takiego. Bardzo fajna pogoda na rower. Nie jest gorąco. W sam raz. Jeżeli tu były jakieś ruiny zamku, to podziwiam tych budowniczych, co chciało im się tutaj bawić w tych skałach. Chociaż wcześniej na zdjęciu, tam troszkę niżej był ten Milštejn pokazany, że to było kiedyś ta dziura obudowana. Obudowana jakby w kształcie bramy jakiejś. Dobra, to do później. Chociaż jeszcze przejdziemy.
Jest 13:15. Jesteśmy w miejscowości Krompach, przejazdem w zasadzie, niby nic wielkiego. Taki przystaneczek. W środku są sobie jakieś obrazki, nikt tego nie wyrywa, nikt po tym nie maluje, nikt nie łamie krzesełek. Wszystko sobie tutaj jest ładnie porośnięte krzaczkami. Kultura taka czeska.